7,5 tysiąca zaciągnięć. 200 paczek papierosów. Odpowiednich. A dzieci wypalają, jeśli już palą, to wypalają jedno dziennie.
Dzień dobry. Moim gościem jest dzisiaj wicedyrektor Państwowego Zakładu Zdrowia Publicznego PZH, pan Andrzej Parafianowicz. A mówić będziemy o, no właśnie, mówić będziemy o, to jest zabawka, tak? Ludzik, skrzatek, krasnoludek. No ale to nie jest zabawka, proszę panie dyrektorze. O czym będziemy mówić?
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry widzom. Dziękuję za zaproszenie przede wszystkim. Dzisiaj chciałbym, korzystając z pani zaproszenia, porozmawiać o nowej modzie wśród młodzieży. Młodzieży takiej w okolicach 18 lat i młodszej. To, co pani pokazała, to jest taki ludzik, ale to nie jest zabawka. To jest jednorazowy papieros elektroniczny produkcji chińskiej, oparty na glikolu. I to jest nowa moda, nowy problem. Moda rozszerza się bardzo szybko, dotyczy coraz młodszych użytkowników. Badania ostatnie dowodzą, że palą to już dzieci w wieku 13 lat i mniej. 7, 8 klasy. To jest...
I mówimy o jednorazówkach tak zwanych, tak?
Mówimy przede wszystkim o jednorazówkach, bo te badania i nasze działania prewencyjne skupiają się właśnie na tym produkcie, tak zwanych jednorazówkach. Zarówno takich prostych, jak tych bardziej takich
Wymyślnych.
wymyślnych, jeszcze bardziej udających zabawki. Zawartość tego jest taka sama, to jest substancje smakowo i zapachowe oparte na glikolu, który w trakcie podgrzewania wydziela taką smakowo-zapachową parę. I to jest wdychane i właśnie ten podgrzany glikol stanowi największe zagrożenie dla zdrowia.
A co takiego poza glikolem znajduje się w tych jednorazówkach, że one są tak groźne dla zdrowia?
Znaczy, problem polega na tym, że obniżając koszty produkcji, producenci dodają tam coraz gorszych jakości substancji smakowo-zapachowych, czyli takich dodatków, które mają dawać temu dymkowi smak i zapach. Szacuje się, to znaczy to wiemy nawet, że mamy już grubo ponad 700 smaków na rynku dostępnych. Badania także amerykańskie, WHO też dowodzą, że Możemy w tym znaleźć wszystkie możliwe szkodliwe substancje, w tym te metale ciężkie, jak nikiel, ołów. Dość powiedzieć, że główny producent tego, że powiem, asortymentu, Chiny, szacuje się, że produkują około 95% światowej produkcji, na swoim rynku całkowicie zakazały tego produktu. Z uwagi właśnie na ich szkodliwość. Więc to chyba jest najlepszy dowód na to, że to jest substancja bardzo szkodliwa.
Mhm.
Stąd nasze działania, żeby ograniczyć podaż na rynku i dostępność, zwłaszcza wśród młodzieży.
Mhm. Ale mówimy, że są te jednorazówki z nikotyną i bez nikotyny, prawda?
Pojawiły się też modele, które jakby wyprzedzając działania legislacyjne, które zakażą tego typu produktów, przynajmniej w pierwotnej wersji dla młodzieży, pojawiły się już modele, które nie zawierają nikotyny.
Ale też są szkodliwe. Ze względu na te substancje smakowe i zapachowe, tak?
Tak, oczywiście, bo tak, i zwłaszcza to, Amerykanie zresztą wprowadzili już nową jednostkę chorobową, wynikającą z, którą powoduje opary podgrzanego glikolu. Te opary podrażniają, ale jednocześnie uszkadzają. Podrażniają drogi oddechowe i co należy podkreślić, w sposób nieodwracalny uszkadzają płuca. Jeśli mówimy o młodych płucach, dzieci de facto w trakcie rozwoju, to te uszkodzenia są nieodwracalne. Dlatego tak ważne jest, żeby pilnie ograniczyć, zakazać sprzedaży tego towaru w Polsce. Moim postulatem jest całkowity zakaz tego typu produktów. Zrobiła to już Belgia, zrobiła Francja, zrobiła Wielka Brytania, jeszcze wiele krajów na świecie. No i przede wszystkim Chiny. To chyba najlepszy dowód, że
Dbają o swoich obywateli, prawda?
dbają. I mamy europejskie przykłady, więc argument importerów, że Unia się na to nie zgodzi, jest fałszywy, bo się zgodziła.
Mhm.
I moja propozycja, nasza propozycja jest taka, żeby pójść tym tropem, całkowicie zakazać i zrobić to szybko.
Z tym, że my wiele rzeczy zakazywaliśmy w kraju i jakoś nie bardzo nam to wychodziło.
Co można jeszcze zrobić?
To prawda, to prawda. Narkotyki też są nielegalne, a jednak są dostępne. Ale nie ma takiej sytuacji, że są dostępne w każdym sklepie spożywczym i w każdej stacji benzynowej, plus wyspecjalizowane sklepy, plus o paradoksie w internecie, co podkreślam, jest nielegalne.
Właśnie. Jak państwo nabyli tego skrzacika? Bo wiem, że też w sposób taki nielegalny, <laughs> prawda?
No to prawda, czekam właśnie na wizytę policji i prokuratorów, kiedy to my będziemy oskarżeni o...
Bo po prostu instytut zamówił przez internet, tak? I przyszedł taki skrzat.
Zamówiliśmy, bo zarzucono nam, że to jest tylko reklama, więc zamówiliśmy przez internet, mając nadzieję, że jednak, że to jest tylko, że te sklepy internetowe, że to jest jednak tylko reklama.
Nie przyjdzie.
Nie, proszę bardzo.
Jest ludzik, tak.
Jest zielony, pokażę jeszcze raz, zielony z wymiennym wkładem.
Mhm.
Według orędowników swobodnego rynku tego typu towarów w Polsce jest to, że ten produkt ma odciągać dorosłych od nawyku palenia tradycyjnych papierosów. No, przyzna pani redaktor, że to trochę
Tak, że to widać, że to jest dla dzieci skierowane, a nie dla dorosłych, prawda?
kpina trochę. No tak, to jest oczywiście takie produkty z popularnymi kreskówkami, czy gdzieś tu mieliśmy z jakimś popularnym muzykiem.
O tutaj, prawda?
O, jakiś popularny muzyk.
Tak, proszę bardzo.
To jest produkt, nie chcę tak bardzo pokazywać, żeby nie wyszło, że reklamujemy to. No, nie da się wmówić, że to jest produkt adresowany do dorosłych i ma zwalczać nałóg palenia papierosów. I to jest produkt, który wciąga do nałogu palenie papierosów. Zresztą te dostępne dane wskazują, że 70% pierwszego kontaktu, jeśli dobrze pamiętam,
Jednorazówka właśnie.
to są te jednorazówki.
Mhm.
I wracając do zakupów, to zarówno z badań Rzecznika Praw Dziecka, jak i organizacji naukowych czy organizacji społecznych zwalczających nałóg palenia wynika, że 57-60% mniej więcej dzieci poniżej 18 roku życia deklaruje, że nie miało żadnych problemów z nabyciem tego typu towarów, mimo że zawiera nikotynę i nie powinien być sprzedawany w sklepie,
Na stacji benzynowej pewnie.
na stacji benzynowej, gdziekolwiek.
Mhm. Mhm.
I 10%, co ciekawe, deklaruje, że kupuje to w internecie. Podkreślam, nielegalne.
Mhm.
Co ciekawe, jest jakiś taki niewielki, ale jest osób tych dzieci, które deklarują, że kupili im to rodzice. To się nie chce wierzyć.
Może dlatego, że myśleli, że to jest zabawka.
To prawda. No niektóre wydają, to wygląda jak błyszczyk, to może wyglądać jak marker czy flamaster, prawda?
Błyszczyk do ust, tak. No, tusz do rzęs ewentualnie.
Tak. Z moich obserwacji wynika, że zdecydowana większość dorosłych nie ma bladego pojęcia o istnieniu tego rynku. Nie wiedzą.
No ale przecież widzą chyba rodzice, co dzieci przynoszą do domu.
Widzą, ale łatwo zwieść, prawda? To w żadnym wypadku
Mhm. Że to jest marker na przykład, tak?
nie przypomina papierosów, ani tak zwanych tradycyjnych papierosów elektronicznych znanych nam już od lat na rynku. W żaden sposób to nie przypomina, prawda? A już nasz gość honorowy dzisiaj nie przypomina papierosa w żadnym wypadku.
Tak. Czy prawdą jest, że każdego dnia pojawia się około 20 nowych modeli takich opakowań tych papierosów?
Prawdą, a to jest bardzo dobre pytanie, bo przywołam trochę danych statystycznych, jeśli pani pozwoli.
Mhm.
5 lat temu tego typu produktów, różnych modeli, smaków i tak dalej, rejestrowaliśmy kilkadziesiąt dziennie. Później to wzrosło do 100 i tak dalej. 3 lata temu wraz z zakazem wprowadzonym przez Chiny sprzedaży gwałtownie wzrosła ilość rejestrowanych towarów. Rok przed zakazem to tam dobijała chyba do 500 i skoczyło na 2200 modeli rocznie zarejestrowanych przez Biuro do Spraw Substancji Chemicznych. Co oznaczałoby, że rejestrujemy, i mówimy o roku 2023, co by oznaczało, że rejestrujemy tego typu produktów około 10 dziennie, 220 dni roboczych. W zeszłym roku biuro podało, że zarejestrowało ponad 4400 modeli, co by oznaczało dwukrotny wzrost 20. Mówimy oczywiście średnio dziennie, bo nie mam danych, czy to jest rejestrowane pakietowo, czy, no ale średnio dziennie możemy śmiało powiedzieć, rejestruje się takich typów modeli smaku.
Panie dyrektorze, widzę, że przyniósł pan tutaj również rękawiczki jednorazowe. Jak to się ma do tych papierosów? Co pan chciałby tutaj jeszcze pokazać?
No bo każdy taki papieros, zarówno ten prosty, który tam jest na 700-800 pociągnięć, jak i ten, niewiele droższy, który, proszę zwrócić uwagę, 7,5 tysiąca zaciągnięć, 200 paczek papierosów odpowiednich. A dzieci wypalają, jeśli już palą, to wypalają jedno dziennie.
Czyli jedno dziennie, jak dziecko właśnie.
Czyli odpowiednik około 3 paczek papierosów dziennie wypala uczeń szkoły podstawowej.
Mhm.
Ale jak już skończy palić, coś się z tym musi dziać. Powstają tak zwane elektrośmieci.
Przy szacunkowej sprzedaży za rok 2023 około 100 milionów sztuk różnych, różnistych tego typu towarów powstało 2,5 tysiąca ton, dodatkowych ton tego typu odpadów i one są toksyczne, stąd jakbyśmy chcieli to oglądać, to pozwoliłem sobie dostarczyć rękawiczki.
Mhm. Odpadł. Stąd te rękawiczki. Tak. Mhm. Mhm.
Pytanie jest, co się z tym dzieje. Na moje pytania nie uzyskałem odpowiedzi. Czy ktoś się tym zajmuje.
No właśnie, to wróćmy może jeszcze do tego, że tak, skoro użytkownik takiej jednorazówki, wypalając jedną taką jednorazówkę dziennie, tak, to jest tak, jakby wypalił 2-3 paczki tradycyjnych papierosów.
Tak, większość nastolatków, które przyznaje się do systematycznego używania, twierdzi, że takie starcza mu na jeden dzień.
Mhm. Mhm.
Zważywszy, że jest to odpowiednik, te 700-800 zaciągnięć, to jest odpowiednik 2,5-3 paczki papierosów, to by odpowiadało. Poza tym, i to próbujemy to ustalić, bo jest poważne podejrzenie, że, znaczy z badań, bo w Polsce nikt nie chce tego zrobić. Z badań amerykańskich wynika, że one zawierają więcej nikotyny niż jest dozwolone w tego typu produktach.
Mhm. Czyli więcej niż, powiedzmy, deklaruje producent, tak?
Tak.
Mhm.
I to jest poważna kwestia, bardzo poważna kwestia, którą pani redaktor przywołała, to jest to, że rejestrując w Polsce tego typu produkty, są one przez nasze urzędy przyjmowane zgodnie z deklaracją producenta i importera. Z tych tysięcy w sumie już zarejestrowanych nie sprawdzono prawdziwej zawartości ani jednego przy rejestracji.
Mhm.
Ani jednego. I mówię to z całą odpowiedzialnością, bo samo Biuro do Spraw Substancji Chemicznych twierdzi, że nie z 40 tysięcy zarejestrowanych różnych modeli przez te wszystkie lata nie sprawdziło ani jednego. I to jest deklaracja publiczna. I my próbujemy namówić, żeby nie muszą automatycznie rejestrować, żeby sprawdzili. Poza tym mamy później, jak już są dostępne na rynku, mamy też inspekcje handlowe, prawda? Mamy inspekcje sanitarne. Mają uprawnienia, żeby zainteresować się, co jest.
Tak, ale czy Narodowy Instytut Zdrowia Publicznego, PZK, już coś robi, ma jakieś rozwiązania w tym kierunku, żeby te produkty jednorazowe nie były tak łatwo dostępne?
Znaczy my Jako instytut, przypominam, my jesteśmy instytutem naukowo-badawczym.
Mhm.
My nie mamy
Mocy sprawczej, tak?
takich kompetencji, nie chcę tego tak, ale być może to słowo tak zwanych siłowych. My możemy podawać dane, my możemy informować i o tym, o szkodliwości, o wynikach krajowych, zagranicznych i tak dalej. Wszystkie instytucje zostały przez nas poinformowane w styczniu tego roku, pomijając wcześniejsze działania, ale mówię o tej trwającej obecnie akcji. Pełne zestawienie danych i wskazanie kroków, które należy pilnie poczynić, równolegle do procesu legislacyjnego, aby dostępność tych towarów obniżyć. A można je bardzo łatwo obniżyć, wycofując produkty, które nie spełniają już obowiązujących przepisów. Wiadomo, że większość tych produktów ma pojemniki na ten płyn większe niż są dopuszczalne obecnie.
Mhm.
Więc to już może inspekcji sanitarnej czy handlowej podpowiedzieć, że to można już wycofać, prawda? Bo nie spełnia zwykłego technicznego warunku, już pomijając szkodliwość substancji zawartych.
A czy któraś z tych instytucji, do których państwo apelowaliście, się odezwała, czy nie? Na przykład te inspekcje.
Ze wszystkich instytucji pozytywnie odpowiedziało Ministerstwo Finansów, za co panu ministrowi Domańskiemu serdecznie dziękuję. I tam proponowali działania zarówno legislacyjne, chodziło o akcyzę, o obniżenie atrakcyjności cenowej. Dziś w internecie 9 zł, przepraszam bardzo, 9 zł dzisiaj w ofercie internetowej.
Mhm.
Jak i działania tak zwane kontrolne doraźne przez służby skarbowe. No ale służby skarbowe nie są do walczenia z nielegalną nikotyną. One mogą te działania wspierać, nie mogą być jedyną instytucją, która coś w tym temacie robi. I drugą odpowiedź, którą otrzymałem, to otrzymałem z Głównego Inspektoratu Sanitarnego, że sytuacja jest niejasna, wymaga dalszych badań. Jak będą dalsze badania, to Główny Inspektorat Sanitarny podejmie decyzję, czy jest kompetentny w tym zakresie. Mamy to na piśmie, więc...
No wygląda to niestety dość przykro, czyli raczej możemy się spodziewać zalewu kolejnych takich sprzeciwów, tak?
<laughs> Przepraszam bardzo. Jeszcze jedna instytucja, bo zarówno policja, prokuratura, inspekcja handlowa w ogóle nie odpowiedziały. Odpowiedziało jedno z ministerstw, że w 2027 roku zostanie uregulowana kwestia sposobów wymiany baterii w tego typu urządzeniach.
Mhm.
Do dziś nie wiem, jak mam traktować tę odpowiedź. No, my mówimy o truciźnie, chińskiej truciźnie sprowadzanej przez rozmaite podmioty, ale to jest temat na inną rozmowę, a urzędy państwowe proponują, że uregulują kwestię wymiany baterii.
Mhm. No tak, kuriozalnie to trochę brzmi.
No, ja mam świadomość, co mówię, ale po tylu miesiącach bezczynności, obserwowania bezczynności urzędów, to tak chyba czas podsumować. Zwłaszcza jeśli pani redaktor pozwoli, to bym przywołał taki kazus sprzed kilkunastu lat, kiedy walczyliśmy z tak zwanymi dopalaczami.
Mhm.
Nasi widzowie może jeszcze pamiętają. To było takie, że to była taka trucizna, że dzieci traktowały to jako taką używkę niegroźną, a okazało się, że to zabija nie to za 5 lat, tylko natychmiast.
Mhm.
I też przez wiele miesięcy próbowali namówić różne instytucje do walki z tym. I co ciekawe, dokładnie te same instytucje, które dziś nic, słyszały dokładnie te same odpowiedzi, że nie należy do ich kompetencji, że trzeba się zastanowić, że to wynika z dalszych badań. Więc ja się zwracam do tych instytucji. Chińczycy zakazali sprzedaży tego na swoim terytorium. To jakich jeszcze potrzebujecie dowodów i argumentów, żeby zacząć podejrzewać, że to może być szkodliwe? Przepraszam, że tak bezpośrednio, ale skorzystając z okazji, naprawdę apeluję do urzędników o podjęcie teraz pilnych działań.
No miejmy nadzieję. Mhm.
Nie zwalajcie na Unię Europejską. Unia Europejska nie zabrania walki z dopalaczami i z chińskimi truciznami.
Miejmy nadzieję, że to nie będzie walka z wiatrakami jednak.
Nie, nie będzie. Oczywiście, że nie będzie. Chodzi o to, żeby ten okres skrócić i żeby była ona szybka i skuteczna.
Skrócić, przyspieszyć. Mhm.
Moda rozwinęła się gwałtownie. Gwałtownie 100 milionów, 100 milionów sztuk palą nasze dzieci.
W ciągu roku.
Rocznie, tak. Na co my czekamy?
Mhm. Wobec tego żegnamy się z takim ludzikiem raz na zawsze, tak?
Oby jak najszybciej.
Dziękuję bardzo, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.